Stranger, what's with your behavior? Ooh.
Puk.
Co?
Puk. Puk.
Kto tam?
Nie kurwa kto tam, tylko puk mi daj. Kot puk. Źle wpisałem 3 razy.
Co?
Piszą mi chłopcy, że jestem słodka. Piszą mi chłopcy jakieś śliczne oczka. Można się poznać, czy można się spotkać?
Nie wkurzaj mnie dzisiaj, proszę cię.
No nie.
Ja mam dość tych wszystkich chłopaków, z którymi ty się tam zadajesz. Wyłącz tą kamerę.
Z żadnym chłopakiem się nie zadaję!
Wyłącz tą kamerę. Wyłącz tą kamerę, proszę cię, bo się pokłócimy.
To jest wspaniała, wspaniała postać, legendarna, piękna kobieta, która ma bardzo dużo do powiedzenia i
Czy ten pan i pani są w sobie zakochani?
Dobra, teraz powtarzaj po mnie. Nie będę.
Nie będę.
Więcej.
Więcej.
Pić.
Pić.
Nie będę więcej.
Nie będę więcej.
Pić.
Pić.
Nie będę więcej pić.
Napierdolę się!
Opowiedziałbym wam suchary o poczcie, ale nie do wszystkich z was dotrze.
Misiu, bo chciałam się dzisiaj spotkać z przyjacielem.
Ty nie masz przyjaciół.
A kupisz mi tą torebkę?
Niech twój przyjaciel ci kupi.
I jak wyglądam?
No na pewno tak pójdziesz.
No dobra, to jak ty nie chcesz ze mną jechać, to ja pojadę sobie z Kacprem.
Za 5 minut wyjeżdżamy.
Nie widać mnie! Widać!
Co ty robisz?
Gram w nie widać mnie widać! Grasz ze mną?
Pan Paweł.
Jestem hardcorem.
Kurwa!
Malinowe!
Krzysiu. Będę grał w grę.
Mówię, Łukasz, wchodź do opony. Ale po co? Stoczymy cię z góry. Ale stanie mi się krzywda. Ja mówię, Łukasz, będziesz w oponie. Widziałeś kiedyś wypadek samochodowy? Tak, i auto było roztrzaskane, a opona? A opona była cała. Dokładnie, Łukasz, bo opony są niezniszczalne. I dzieci w oponach też są niezniszczalne. Dobra, dawaj, na 3, 4 go, dobra? 3, 4 i... Albo nie, czekaj, dawaj teraz, no czekaj, dobra, teraz. Czemu czekałeś, bo jeszcze pociąg nie jechał, zobacz, kurwa.
Ale konno jeździć to żadna nie potrafi. I nie dziwne, jak kurwa bokiem siedzicie.
Do nieba, do piekła.
Ktoś puka.
To ja, do twojej świadomości.
A, otwarte, wchodź.
Powiedz mi, co ja powiedziałam wczoraj wieczorem?
Weź te ręce, ja już śpię.
Wcześniej.
Jak coś chcesz, to umyj nogi.
Jeszcze wcześniej.
Sam se zrób zboczony ciulu.
Bierz się do roboty i jak nie pomagasz, to chociaż udawaj, że sprzątasz.
No, mam udawać, żeby tobie zrobić przyjemność.
A ja jakoś potrafię.
Że ty mnie po prostu prześladujesz.
Też się, kochani, stęskniłem za tobą, ale gdzie ty idziesz? Umawialiśmy się przecież.
Akurat z tobą to ja się nigdzie nie umawiałam.
<laughs> Jak to się nigdzie nie puszczę, no? Słuchaj, nie po tym naszym spotkaniu dzisiejszym. Daj nam szansę.
Posłuchaj ty mnie, nie ma żadnych nas, rozumiesz? Jestem umówiona.
No ze mną chyba, no.
Akurat nie z tobą. I jakbyś chciał wiedzieć, to z super facetem, który pewnie już na mnie czeka. Więc na razie.
Facet, sracet, no. Co? Z kim ty się chcesz spotkać? Kogo ty chcesz mi tu pokazywać? Gdzie on jest?
Zaraz przyjedzie. O, właśnie przyjechał.
To jest ten twój super facet? Gdzie... To on? To jakieś żarty są? Czy to jakiś podejrzany typ jest, no?
Jesteś po prostu zazdrosny.
To jestem zazdrosny. Niemowlak z testosteronu za grosz. Za tym, ja nie jestem pewien, czy on nie ma złych zamiarów.
Wiesz, a ja ciągle nie jestem pewna, czy ty masz mózg.